Więc tak, witam na kolejnej mojej produkcji filmowej. W rolach głównych dzisiaj stabilizator napięcia, a głównie to obudowa po tym stabilizatorze. Niestety trochę, trochę ona jest już zardzewiała, no ale niestety taka się trafiła. Do czego ta obudowa będzie? Tak, tutaj ogólnie projekt jest taki, żeby zrobić zasilacz transformatorowy. Tutaj mamy obudowę, już tutaj zostały wycięte otwory na woltomierz i amperomierz. Wszystko to wycinałem wyżynarko z brzeszczotem oczywiście do metalu. Do metalu. I tutaj już zrobiłem otwór <clears throat> na wentylator osiemdziesiątkę, zasilacz. No to będzie bezpiecznik i na tyle tutaj gdzieś w tym miejscu yy, złącza. No ale okej. Środek wygląda tak. No i projekt. No to na razie to odłożę. To jest ten ten yy, trafo od Jurka. Yy, jest to transformator T R tysiąc A V R zero dwa. Trochę on ma za tutaj przyduże napięcie, no ale może jakoś ujdzie to. Zobaczymy, jak nie, to będzie trzeba odwijać zwoje. I co jeszcze mam? Co zgromadziłem? Bo już ten zasilacz powstaje no jakiś czas. Tak, yy, co ja tu zgromadziłem jeszcze? Ogólnie założenie było takie, żeby do stabilizacji użyć yy, yy, tutaj mosfetów dwóch i stabilizator będzie tak L D O. Tutaj przez Karola yy, projekt mi schemat dał, później dał mi gotową już płytkę, więc teraz już nie wiem, jak to robić. Tu mamy mostek prostowniczy i dwa mosfety. To już śrubki powkręcałem.
O! Jeszcze pokażę Wam moje skarby tutaj, które nazbierałem do tego projektu. Więc tak. A no, będzie trochę cha- chaotycznie, ale będę brał to, co pierwsze złapę w ręce, więc wentylator osiemdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów, y, milimetrów, osiem centymetrów na osiem. I tak, tutaj właśnie mi mm, o, mamy. Karol y, dał coś takiego jak y, mostek prostowniczy na y, diodach, y, szybkich diodach i nie wiem, czy tego by nie wykorzystać. Mniejsz z tym, że no, tak jak mówiłem, tutaj jest i tak za duże napięcie, więc no zobaczymy. Zawsze na takim zwykłym mostku to tam trochę większe straty są. Dobrze. O. Yy. Zaraz może znajdę sam, sam układ, ten L D O. Ok. Tu mam układ L D O. Zaraz zaostrzy się. Yy, to jest układ L D O. Ten układ był zrobiony przeze mnie. Tak trochę, o, tak wysz, tak to wygląda. No ale działa. Sprawdzałem. No tutaj mamy, tak na testów, zrobiłem taki mały zasilacz. O. Testowałem. Ale tutaj mam od Karola też zrobiony. Karol trochę się bardziej postarał, bo jest to ładniej zrobione. Kondensatory Jamikony. Czemu ta kamera nie chce ostrzyć? O, zaostrzyła. Duże kondensatory. A mam ich aż cztery? Tylko cztery? Cztery ich mam.
Mm. Tutaj jest taki... Yy, to jest amperomierz. Tutaj woltomierz jest, ale to takie najtańsze chińskie. Kiedyś zakupione. No i w zasadzie co tu więcej pokazać wam. Fajne złącza mam. Yy, no trochę będzie reklamy, ale nie, nic tu nie jest sponsorowanego. Nie wiem, czy to reklama ogólnie, ale bardzo fajne konektory oczkowe. To się akurat odkręcają do końca, bo są takie, że się nie odkręcają do końca. Bardzo dobrej jakości. Mm. One są, są dosyć drogie, ale fajne jakościowo są. Takie tanie po złotówce. Zaraz wam pokażę, w środku jest, jest fajne. Powinien być czarny i biały i czerwony, ale czerwony tylko gdzieś tutaj czarnego nie ma. Zaginął. Nie, jest i czarny. Czarny też mam. Więc cóż, trzeba powoli zaczynać pracę. O, albo zróbmy, yy, zróbmy tak, jeżeli będzie dziesięć łapek do góry, yy, będą kolejne odcinki yy, z mojej tutaj yy, produkcji. Jeżeli nie będzie dziesięć łapek, to nie robię tego zasilacza. Po prostu średnio mi się chce. Więc wszystko w waszych rękach. dziesięć łapek do góry.